Kocham ciebie no make-up, ej. Mógłbym nosić na rękach, ej. Kocham ciebie no filter, chociaż to infantylne, ej. Nie tracę czasu na dupy przez tę ostatnią. Pisałem jedynie smuty, ale dla ciebie. Mógłbym zmienić się chyba, poświęcić życie, bylebyś była szczęśliwa, ale dla ciebie. Odpuszczę tripy bez celu, poniewieranie w tych barach, noszenie gumek w portfelu. Wyczyszczę głowę, by tak nie ganiać za byłą, to nie heartbreaker. Ja to nie Childish Gambino, hej, hej. Palę szluga, dochodzi trzecia, wysyłam ci es em esy niczym zakochany dzieciak. Robię smutne numery, smutniejsze tu od Lil Peepa. Kolejna płyta, chcę dawnego Filipa, a ja słucham sobie Yelawolfa. Trochę rzeczywistość kurwia mnie. Be careful what you wish for, bylebyś nie odeszła szybko, ej. Kocham ciebie no make-up, ej. Mógłbym nosić na rękach, ej. Kocham ciebie no filter, chociaż to infantylne. W dresie czy sukni, w flircie czy kłótni, w klubie wśród kumpli, gdy osuszam łzy. Muza nam dudni, nie chcę cię puścić, tylko ja i ty. Bądź moją little queen, gdy dupy są tak subtelne jak Cardi B. Pokażę, kłamstwem jest, all the girls are the same, hey. Jak to śpiewał Juice W R L D, a ja mam porażki w portfolio, mam ziomów, którzy lubią sobie pierdolnąć i golnąć, nawijam w kółko. Już to samo na bitach, ta moja wtórność. Czerpię ze stylu życia, bądź azymutem mi. Pokaż, że mogę kochać, bo już mam dosyć przelotnych związków po bokach, bo już mam dosyć tych lasek a la Instagram, z którymi gadam o tym, co chciałbym nagrać. Żadna nie czyta Zafona, woli oglądać Netflixa. Żadna mnie nie rozgryzie, woli wyzwiska. Żadna nie słucha Myslovitz, nie ma radości. Długość dźwięku samotności w nas.
Kocham ciebie no filter. Masz teraz chłopaka pizdę. Kocham ciebie no make-up. Jesteś dla mnie tak piękna. Chcę zrobić bangerę na Stany, a znowu najebany po nocy wydzwaniam do mamy. I chcę się z tobą do rana bawić, bądź moją bandit queen, zanim mnie znowu zostawisz.
Kocham ciebie no make-up, ej. Mógłbym nosić na rękach, ej. Kocham ciebie no filter, chociaż to infantylne. W dresie czy sukni, flircie czy kłótni, w klubie wśród kumpli, gdy osuszam łzy. Muza nam dudni, nie chcę cię puścić, tylko ja i ty.